Cześć, witam Was. Słuchajcie, dzisiaj sobie rozplanowuję panele, jak tam położyć. <clears throat> Stosuję taki podkład z dziurkami. Pewnie będziecie kwestionować, ktoś tam może kwestionować taki podkład, ale moim zdaniem się spisuje. trzy milimetry grubości i dosyć fajnie to wychodzi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o panele, tak się zastanawiałem, czy robić jeden na trzy, czy jeden na pół. I wydaje mi się, że to jest taka długa, fajna deska, więc jeden na pół będzie też dosyć elegancko to wyglądało. No, do kładzenia paneli to polecam kupić sobie gilotynę. Ja już ją mam ładnych parę lat i sobie tak działać, tak? Te połówki, które już jak macie pewność, że, że kładziecie na pół, to polecam jedną paczkę sobie na piórowpuście zaznaczyć do cięcia, odłożyć do cięcia, ponieważ startujecie od całości albo od połówki. Pierwsza, pierwsze w sumie dwa paski to trzeba szczepić bez dobijania takiego mocnego do ściany, bo to może się tam gdzieś rozejść. A później już lecicie dystanse i można lecieć. Co ja wezmę właśnie? Mam takie różnego rodzaju dystanse. Zestaw do montowania paneli, dystanse, dobijak. Też takie coś polecam sobie zakupić, jest to nieśmiertelne. Widzicie, jak już sfatygowane. Więc podkład w ten sposób sobie układam. Nie sklejam go, bo to szkoda, szkoda roboty, szkoda taśmy. On się dosyć fajnie, że tak powiem, układa. Od razu na posadzce nie odstaje, nie, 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 nie podnosi się. I tyle. Także lecimy z panelem. Jedno pomieszczenie będzie wykonane na zicher, żeby można było tutaj coś, takie czyste rzeczy um, układać i tak dalej. Może nawet przespać się w lato na budowie, żeby bardziej efektywnie tutaj, że tak powiem, robić. Dobra, lecimy z robotą. Nadmienię co do posadzki. Posadzka przeszlifowana żyrafą, zagruntowana, odpylona, odkurzona. To jest przede wszystkim najważniejsze.
Brnąłem do takiego momentu, powiem wam, tragiczna pogoda dzisiaj jest, po prostu wisi powietrze, ma być jakaś burza. Dobrnąłem do tego. Chciałem tutaj uniknąć, miała być połówka. Hmm, źle sobie policzyłem, to znaczy generalnie w ogóle nie policzyłem, żeby w połówce była ta wcinka panela, no ale trudno. Robię sobie tą wcinkę. Oczywiście nie wiem, czy mam wyrzynarkę, zapomniałem, bo wyrzynarki. No kuźwa. Wszystko przez temperaturę, wszystko przez temperaturę. Myślałem, że mi się to nie wydarzy, a jednak tak ładnie, tutaj, tutaj, tak ładnie, tak ładnie, tak ładnie i kurde centymetr. Ja pierdzielę. Mierzyłem trzy razy. Masakra, po prostu masakra.
Dobra, prawie pla- cały plan się udał, ja jestem mokrusieńki. Właśnie podjeżdża House Commander z synem. Jeszcze jeden kawałek mi został, także zobaczymy, jaka będzie ich reakcja. Postawimy tak kamerkę i będziemy czekać. Kurde, zamknąłem drzwi. Otwarte?
Hallo.
No, halo.
Ich weiß hier meine.
Fuck.
Oh my goodness. Chyba żart! Dlatego tata chciał, żebyśmy tu przyjechali! O ja pierdziu! Ale ładnie!
Pedro, Pedro, Pedro.
Pedro, Pedro, Pedro!
Można wchodzić normalnie?
No można.
O ja cię pieprzę, pomarańcze!
Wow.
Nie mówmy nic, tylko nie mówmy nic nikomu.
O, wpytę.
Jak przyjadą, to zobaczą. Ej, ładnie wygląda ta podłoga, wiesz?
Uważaj, nie kamerką.
Ale ona jest ciemna.
Do reakcji nagrywam.
Aha. To i co, i to robisz tak i tam ten?
Ja cię chrzanię pomarańcze.
Pedro, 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 Pedro. No i mówiłem, że się uda. <laughs> Dobra, nara.